Dzień dobry, dzisiaj siew dwóch warzyw na rozsadę. Szpinak nowozelandzki dla mnie nowość oraz kalafior pionier. Zapraszam na odcinek. I od razu powiem Wam, do jakich doniczek będę siać. Kalafior, zaczniemy od niego. Kalafior powinien być tak naprawdę siany do wielodoniczek, dlatego że on należy do rodziny kapustnych, a one nie lubią przesadzania, tak samo jak kalarepy i kapusty na przykład. <laughs> Dlatego dobrze by było go wysiać do wielodoniczki i razem z całą bryłą korzeniową potem posadzić do gruntu. Natomiast mi trochę brakuje tych wielodoniczek, bo chcę je przeznaczyć na większą ilość pomidorów, więc postanowiłam wykorzystać doniczki od bratków, te malutkie, i tutaj będę siała po 3 maksymalnie nasionka. Jeśli któraś roślina nie wzejdzie, tym lepiej, będzie więcej miejsca. Natomiast sadząc tak szeroko te nasionka siejąc, mam większą gwarancję, że te bryły korzeniowe, które potem będę rozdzielać, nie ulegną tak uszkodzeniu. Postaram się to po prostu jak najmniej uszkadzając potem przesadzić do gruntu. Stąd u mnie kalafior będzie siany właśnie po 3 nasionka do takich doniczek. To jest doniczka jakieś 6 na 7 może. Natomiast szpinak nowozelandzki siany będzie do jednej takiej większej doniczki. To jest myślę P9, jak nie P10. I tutaj będę siała 5 nasionek tylko, dlatego że ja potrzebuję około 2 sztuk finalnie. Ta roślina jest całkiem duża, o czym za chwilę Wam opowiem. Dlatego jeżeli będę miała jakiś nadatek, to go po prostu wydam, podzielę się z kimś. Natomiast ja potrzebuję dwie takie roślinki tylko. W marcu siejemy na rozsadę kalafiory w odmianie średnio wczesnej. To jest wtedy dla nich najlepszy termin. A więc po 3 nasionka sieję do każdej doniczki na głębokość około 1 cm. Po wykiełkowaniu przeniosę pod folię. Kiedy będą już gotowe do przesadzenia, będą miały mniej więcej 2-3 pary liści właściwych i to myślę będzie w połowie kwietnia. Wtedy też trafią na grządki, najlepiej na słoneczne miejsce. Ziemia do siania jest ziemią uniwersalną, dobrze nawilżoną wcześniej, doniczki stały w wodzie. Wschody trwają około tygodnia, a najlepsza temperatura do nich to między 19 a 22 stopni. Kalafior może być sadzony w glebę w pierwszym roku po oborniku. A to warzywo, ten szpinak, chociaż z naszym szpinakiem, którego znamy z wiosny i jesieni, nie ma absolutnie nic gatunkowo wspólnego. Jedynie ma podobny kształt liści i trochę smak, chociaż mówią, że jest bardziej delikatny. Chcę wysiać głównie z tego powodu, żeby mieć jego plony latem. Szpinak, który u nas jest najbardziej rozpowszechniony przy ciepłych, przy wysokich temperaturach, zaczyna rosnąć w pędy kwiatostanowe.
A wtedy też kończy się jego zbiór. Natomiast ten jest rośliną ciepłolubną, która właśnie latem ma najwięcej liści i jego zbiór właśnie wtedy się przeprowadza. Według opisu producenta nasion szpinak ten dorasta do 1 metra wysokości, ale widziałam już te szpinaki dużo wyższe, także trzeba się liczyć z tym, że są to całkiem duże rośliny. Przez to, że toleruje wysokie temperatury, jest to roślina ciepłolubna, nie znosi z kolei chłodów, dlatego najlepiej traktować go tak jak pomidory. Rozsada w domu, potem w miarę ciepłe warunki, jeśli pogoda na to pozwala, to w kwietniu folia szklarnia, a po 15 maja dopiero do gruntu. Szpinak ten kiełkuje bardzo długo. Nawet mamy tu z tyłu napisane, że jest to 3 do 5 tygodni i rzeczywiście tak dosyć długo trzeba na to poczekać, dlatego siew w marcu jest najodpowiedniejszy. Można go również wysiać w maju bezpośrednio do gruntu, nawet do ziemi pierwszy rok po oborniku, bo lubi bardzo żyzne podłoże. Sieję go na głębokość około 1 cm. Gdy rośliny będą już za duże, żeby rosnąć razem, przepikuję do osobnych doniczek, takich mniejszych około 5-6 cm, a stamtąd trafią do gruntu. Ziemia to podłoże uniwersalne, dobrze nawilżone, po wschodach miejsce słoneczne, podczas wschodów temperatura około 20-22 stopni. Szpinak nowozelandzki w kuchni można używać tak samo jak zwykły szpinak. Można go jeść na surowo, do sałatek, można też go blanszować i mrozić, a na tym akurat mi najbardziej zależy. Jeśli jeszcze nigdy nie próbowaliście go uprawiać, spróbujcie. Może akurat Wam zasmakuje i trafi do Waszego stałego repertuaru siewów. Ja na dzisiaj już dziękuję. Do zobaczenia. A i jeszcze chciałam dodać, że dziękuję Wam bardzo za ten cały ciepły odbiór z Waszej strony tej serii Marzec w ogrodzie. Super, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że dotrwam do końca i pogoda będzie dla mnie łaskawa, bo kolejne prace już raczej są przewidziane w terenie. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymam kciuki za pogodę. Cześć!